Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jestem Donia i zapraszam Was na kolejnego vlogmasa, bo to jest nadal vlogmas i niesamowicie się cieszę. W związku z tym jest około godziny jedenastej i przedstawię Wam teraz szybko plany na dzisiejszy vlog, co będziemy robić i tak dalej. A więc w dzisiejszym vlogu oczywiście jedziemy na zakupy. Musimy jechać do Biedronki, Rossmanna, Pepco i różnych takich innych rzeczy. No bo wiecie, prezenty, torebki, ozdoby, nieozdoby, to wszystko przed świętami. Teraz będziemy bardzo często na tej tematyce właśnie w sklepach. I co poza tym? Poza tym na drugi dzień będę jechała po moje prawko, dlatego że ja bardzo długo już czekam na odebranie mojego prawka, wiecie, plastiku, że no naprawdę szok, bardzo długo czekam na odebranie, ale już, w, ale już jutro będę mogła odebrać, także fantastycznie. Jutro oczywiście też pewnie wlecą jakieś zakupki, jak już będziemy na mieście, wiecie jak to jest. E, oczywiście Wam tam pokażę wszystko, no i jeszcze w planach mam, jak mi się uda, to jutro zacznę robić sobie paznokcie, bo nie miałam czasu wcześniej e, i fajnie by było właśnie e, zrobić sobie pazurki, oczywiście też Wam pokażę wszystko i tak dalej. E, I co? Kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania. Siemano moi drodzy, byliśmy w Biedronce, żeby dostać dynię. O, widzicie ją? O my widzicie ją. I byliśmy jeszcze w galerii, zobaczyć tam, y, dla taty szukamy czapki, ale on jest też trudnym człowiekiem, więc jakby rozumiecie. Ja szukałam nauszników, dlatego że poczyniłam taki y, impulsywny zakup butów.
I tam jest, widzicie, ten karton, no to to są te buty. I chciałabym do nich mieć e, nauszniki, bo nie chcę czapki, bo ja nie lubię czapek. Mogę mieć szal i nauszniki, to jest maks. A więc chciałabym nauszniki i chyba niestety będę musiała już sobie kupić przez internet, bo byłam już we wszystkich sklepach i to polegało na tym, dzień dobry, są nauszniki? Nie.
Są czarne.
Są czarne. No to nie, ja chcę do butów, to takich nie ma, takich nie ma.
To nie ma. Takich nie ma.
No i e, jedziemy teraz dalej. Jak widzicie, w sklepach już świątecznie, w Rossmannie też byliśmy też świątecznie. Wszyscy mają wszystko fajne. W Kiku byliśmy też świątecznie. Siemano, jesteśmy po obiedzie, już się ściemnia. A, a my jedziemy do Pepco i patrzcie, co mam na nogach.
No jak? <laughs> jak, jak ty zrobiłaś to z tą nogą?
Ja to jestem bardzo wygimnastykowana. <laughs> Żartuję, nie jestem, ale udało mi się i teraz jest mi ciepło w stopę. Buziaczki, kiski, lowki, pokażę wam, co jest w Pepco. Pepco to, wiecie, bo ja teraz szukam nauszników, ale nie wiem, czy mi się udaje znaleźć tam, bo nigdzie nie było, więc... Kupiłam takie prześliczne papiery, bo moja mama wczoraj kupiła takie i mi się bardzo nie podobają, <laughs> więc kupiłam dzisiaj swoje. Wow! Siemaneczko kochani, jedziemy odebrać moje prawo jazdy. Fajnie by było mieć już je, a więc pochwalę wam się, jak już je odbiorę, poszpanuję sobie. I tyle. I jedziemy jeszcze, a może później pojedziemy do Action. A więc teraz oficjalnie mogę włożyć moje prawo jazdy. Moje, widzicie, że to jest plastik.
Moje wymęczone.
M- mój, wywalczony. Wkładamy i teraz mam dowód osobisty i prawo jazdy, więc jestem teraz
I kartę do bankomatu.
aż dwie. I legitymację studencką też mam. Można nią na przykład y, szyby w samochodzie odśnieżać.
Odszronić.
A więc moglibyśmy to wyrzucić gdzieś tu, nie, bo tu nie ma śmietnika.
Tu akurat nie.
Ja mam paczkę do odebrania, wy paczkomacie przyszło mi.
Mhm.
A więc...
Szybko ci przyszło.
No, a więc tam jest paczka.
A ja dostałam z U P C dziś poinformowanie, że jest opóźnienie mojej przesyłki.
Mhm. <gasps> Nie.
No.
Co to ma być?
Co to ma być w ogóle?
Byliśmy w Patty. <laughs> Siemano moi drodzy, byłam, e, jak widać, w Action i kupiłam prezent mojej chrześnicy i kupiliśmy, e, w sensie część, pre, część prezentu, bo e, część prezentu kupiłam też już wcześniej i tutaj mamy torebki prezentowe, wiecie, jakieś tam rzeczy. Tutaj mamy e, rzeczy, słuchajcie, z patty, a więc będzie jedzone i będzie pita kawka. Jeszcze kupiłam w Action, patrzcie, zaraz wam pokażę. Patrzcie. Pianki! Więc bywa i takie śniadanie od czasu do czasu.
Everywhere I go, it's Christmas. Christmas, wonder and delight. The season to rejoice. Christmas, but I'll be missing you right next to me. Everywhere I go, it's Christmas. Christmas, wonder and delight. The season to rejoice. Christmas, but I'll be missing you right next to me.
Hejka moi drodzy, e, przychodzę do Was tutaj już z zakończeniem e, tego vloga i mam nadzieję, że Wam się podobał i tak samo e, serdecznie zapraszam Was do oglądania kolejnych, dlatego że teraz e, zbliża mi się mój e, grudniowy maraton, e, to znaczy mam przez jakieś sześć dni dosłownie cały czas coś, jak nie zaliczenia na studia, nie zjazd na studia, to szkolenie, a więc cały czas będzie coś, będę musiała się dużo też uczyć i tyle będę was, dla Was oczywiście też nagrywać.
i pokazywać Wam to wszystko. A więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania następnych filmików grudniowych. A później to oczywiście wiadomo, będzie trochę luźniej, jak już wszystko pozaliczamy, odklepiemy i tak dalej. Będą już święta, wyjazd z rodzinką i tak dalej. A więc tak. I co? Zapraszam Was jeszcze do subskrybowania i e, lajkowania. E, a ja się widzę z Wami w następnym filmiku. Oczywiście teraz z okazji grudnia postaram się, aby filmiki wchodziły częściej. E, nie wiem, co prawda jeszcze, co to znaczy częściej, czy to znaczy dwa razy w tygodniu, czy to znaczy trzy razy w tygodniu. Nie mam pojęcia, zobaczymy, wyjdzie w praniu. E, I to tyle. I co? Ja się z Wami żegnam, miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedy to tam e, oglądacie. I to tyle. Buziaczki.